No i jesteśmy w miejscu dosyć zaczarowanym. To znaczy tutaj zaraz Wam pokażę, jak to wygląda y, z tej strony. Znaczy może Wam pokażę, coś tutaj w ogóle dochodzi taką ścieżką przez wodę. O, jak widzicie. I długo się idzie tą ścieżką przez wodę i potem widzi się coś takiego. O, proszę bardzo. No, trzeba powiedzieć, że to jest niezły widok, niezłe miejsce. I to są takie połamane, połamane brzozy i jeszcze to odbicie w wodzie. No naprawdę niesamowite w tym pięknym alaskańskim dniu. No, kolejny raz, będąc na Alasce, ma człowiek wrażenie, że jest na totalnie innej planecie. Nie ma dnia, żeby nie było jakiejś tego rodzaju niespodzianki. Tym razem już nie mamy tej zamrożonej krainy, ale no właśnie takiej.